Czekaj, nagrywa.
Zrobimy Mika zrobimy.
Dobra, jest.
Ci zablokujemy. Gdzieś był.
No tu masz hold.
Jest hold? Teraz? Jest hold.
Dobra. Trzyma? Trzyma. To jeszcze raz, nie? Projekt Zatruta Studnia to ekranizacja opowiadania pod tym samym tytułem. Autorstwa Franciszka Mirandoli, czyli polskiego pisarza z Krosna. Jest bardzo mało znany. Przed rozpoczęciem pracy nad tym projektem sam go nie znałem. Dopiero go poznałem, jak mi Damian go przedstawił projekt.
Mogę się ruszyć? Dziękuję.
Także masakra. Myślę, że to jest takie, jak dla mnie taka troszeczkę znieczulica, która gdzieś tam się pojawia między nami, między ludźmi i taki, powiedzmy, w pewnym momencie takie otworzenie oczu na świat, na to, co się dzieje. Nie zawsze po naszej myśli i z tym, czego byśmy też oczekiwali tak naprawdę. Pragnę zwrócić uwagę na ten szczegół.
Zrobimy inaczej. Wojtek się zatrzyma przed kadrem, będzie bądź pozdrowił.
Mam nadzieję, że efekt pokaże też tę ciężką pracę, którą jednak wszyscy gdzieś tam włożyliśmy w to, żeby to jakoś fajnie wyglądało. A no teraz to jest jakby pierwszy taki projekt, więc mam nadzieję, że uda się to fajnie wszystko spiąć i dokręcić.
I akcja!
Myślę, że jak ktoś chciał wyciągnąć trochę wiedzy z tego doświadczenia, to było na czym się uczyć i gdzie zdobywać to doświadczenie.